Wszedł znowu na środek. Przygotuj się!
No cały czas się nagrywa, co ty gadasz?
Wszystko? O, teraz jadą. Tak, bo ludzie przechodzą.
Ale zwalniają, no bez przesady.
Zwalniają, zwalniają. Na pewno będą zwalniać. Jezu, rób!
No robię, robię. Weź na te flagi!
Jak ładnie.
Weźcie mi te flagi stąd.
Jedzie. Weźcie mi te flagi.
Tam jedzie Franek, tam jedzie Franek, zwolnij, zwolnij.
Teraz to się porycę! O ja się nie wierzę!